Cześć, z tej strony Wiktor, witam Was na kanale Cycling Boutique. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować kolejny wyjątkowy rower, który powstał w naszym salonie. I znów nie mogłem znaleźć innego słowa niż po prostu to, że jest wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. Pinarello Dogma F w kolorze Borealis na pełnym wypasie. Chciałbym powiedzieć również, że jest to najdroższy w historii rower, który zbudowaliśmy w naszym salonie, ale o liczbach powiem jak zwykle na końcu. Zapraszam serdecznie do prezentacji tego wspaniałego i jedynego w swoim rodzaju Pinarello. Jak zwykle prezentację zaczynamy od ramy. Rama, tak jak już wspomniałem, jest to Pinarello Dogma F w kolorze Borealis, który się nazywa dokładnie Green, Green Purple, co oznacza, że przechodzi z koloru zielonego w kolor fioletowy. Jest to imitacja zorzy polarnej. Dodatkowo ta rama została również wyposażona w kokpit w kolorze i w sztyce również w kolorze ramy. Napęd w rowerze to Sram Red A X S w najnowszej wersji, ale oczywiście jak na Cycling Boutique musieliśmy dodać kilka smaczków, czyli korba T H M Clavicula S E z pomiarem mocy, zębatki Carbon T I oraz wózek Ceramic Speeda i to, słuchajcie, nie byle jaki wózek Ceramic Speeda, bo jest to wersja limitowana, której powstało tylko dwieście sztuk, e, na urodziny Ceramic Speeda. E, to są oczywiście tytanowe kółka w takim kolorze tytanowo-szarym. No i tutaj widać chromowany napis, e, Ceramic Speeda. Do tego jest jeszcze piękny boks, e, razem z historią marki. Kaseta i łańcuch wersja Rainbow, która no, uważamy, że przepięknie komponuje się razem z ramą w kolorze Borealis. Pinarello niektórym kojarzy się już tylko i wyłącznie z kołami Princetona, więc i w tym projekcie nie zabrakło tychże kół. Princeton Carbon Works wersja Peak cztery pięć pięć zero z chromowanymi, e, naklejkami i dodatkowo zostały te koła wyposażone w piasty Tactic T R zero jeden. Siodło Selle Italia S L R trzy D, znane z naszego kanału, ale jest to nowa odsłona. To siodło miało premierę, mm, stosunkowo niedawno, około trzech tygodni temu. Widać tutaj zupełnie nową, e, strukturę, e, siodła, ale też, też inaczej jest ten druk wykonany.
No i taki jeszcze jeden bardzo ciekawy smaczek, który warto pokazać, to koszyki na bidon od Alpitude i mamy tutaj limitowaną wersję drukowaną trzy D, wykonaną z tytanu. Nasz egzemplarz to numer jeden na dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk. Teraz jak zawsze kilka liczb na temat tego projektu. sześć przecinek sześć kilograma to waga tego roweru z koszykami i z uchwytem na licznik, bez pedałów. No waga oczywiście rewelacyjna. Jeśli chodzi o cenę, tak jak już powiedziałem na początku tego wideo, jest to najdroższy rower w historii, który udało nam się sprzedać. Cena, jakbyśmy policzyli wszystkie elementy w cenach katalogowych, to sto piętnaście tysięcy złotych, więc no, jak to niektórzy mówią, fajną Dacię można by było już za to kupić. Słuchajcie, też ciekawym, ciekawą sprawą, jak ten projekt w ogóle powstał, to jest inspiracja naszego klienta, który obejrzał wideo Skalpę, które również zachęcam Was, żebyście obejrzeli, gdzie prezentowałem takiego właśnie Borealisa na troszeczkę innym wyposażeniu, ale rama była dokładnie ta sama. I zainspirowany tym wideo zgłosił się do nas, abyśmy zbudowali po prostu dla niego dokładnie taki rower, ale urozmaicili go właśnie o koła, o korbę, dodali limitowany wózek Ceramic Speeda, więc cieszę się, że jesteśmy inspiracją dla Waszych projektów. Mam nadzieję, że ktoś z Was zainspirowany tym wideo również kupił nas swój rower marzeń. Dzisiaj też mamy bardzo fajną okazję, dlaczego ten rower zostanie zaprezentowany, ponieważ obchodzimy czwarte urodziny naszego sklepu, więc serdecznie Wam dziękuję, że jesteście z nami i jak zwykle zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, do śledzenia naszych mediów społecznościowych, gdzie na bieżąco prezentujemy wyjątkowe rowery, no a przede wszystkim tych, którzy nie są z Gdańska albo po prostu są z Gdańska, z Trójmiasta, zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu w Gdańsku. Możecie napić się z nami kawy, pogadać o rowerach, obejrzeć wyjątkowe projekty, które stoją w naszym salonie. Zostawiam Was z ujęciami detalicznymi tego roweru i do zobaczenia w następnym odcinku.